Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zasiądźcie proszę w miarę wygodnie. Chyba że tak jak zwykle ktoś potrzebuje drzemki po obiedzie, to smaczności, smacznej drzemki. Kochani, no ostre jest Słowo Boże i skuteczne. Dzisiaj również, jak i zawsze, i chciałbym się z wami podzielić, raczej spróbować podzielić tak, jak Pan Bóg przemawia do mnie. I może akurat to też was jakoś poruszy, ciebie poruszy. Czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? Czy życie to wojna, czy pokój? Albo co jest stanem naturalnym w naszym życiu? Wojna czy pokój? Zapewne taka pierwsza myśl, która może nam się pojawić w głowach, to jest no jasne, że pokój. Nic bardziej mylnego. W geopolityce wszyscy o tym wiedzą doskonale, że naturalnym stanem jest wojna, a nie pokój. To znaczy, żeby mieć pokój, to trzeba o ten pokój zawalczyć. Zresztą Pan Jezus, kiedy przyszedł, no to powiedział, nie przyszedłem z pokojem, ale przyniosłem miecz. A w ogóle to na początku był chaos. I dopiero później Bóg wszedł i uporządkował ten chaos, bo uporządkowany chaos jest pokojem. I to są pierwsze słowa dzisiaj z Księgi Hioba, księgi bardzo trudnej, bardzo wymagającej, a z drugiej strony chyba bardzo adekwatnej do naszych obecnych czasów i do sytuacji bardzo wielu z nas, nie tylko w tym czasie pandemii, ale myślę, że możemy jakoś bardziej zrozumieć teraz ten tekst i właśnie to, co przeżywał Hiob. Czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? Czyż nie jest tak, że jeżeli sobie uświadomię właśnie tą prawdę, jeżeli to jest prawda, że życie to wojna, że życie to walka, Że tak naprawdę muszę każdego dnia się budzić z takim nastawieniem, że będę się starał, żeby kochać, żeby przebaczać, żeby wychodzić do drugiego człowieka, tak jak mówi święty Paweł w drugim, a być słabym dla słabego, silnym dla silnego, czyli żeby wychodzić ku pragnieniom drugiego człowieka, do tego, czego on najbardziej potrzebuje. No bo bardzo często jest tak, że my po prostu nie mamy na to sił. Hiob jest tego fantastycznym przykładem dzisiaj. Można nie mieć zupełnie sił, a można jednak pomimo wszystko nie odejść od Boga. I tak sobie myślę dzisiaj, i z tym się na początku chcę z wami podzielić, że może to jest pewien taki pierwszy klucz do tego, żeby żyć pełnią życia, do tego, żeby podążać za Panem Jezusem. Że każdy dzień tak naprawdę to jest wystawienie siebie na swego rodzaju walkę, żeby być wojownikiem światła, a nie wojownikiem ciemności. Bo kiedy nic nie będę robił, to będę wojownikiem ciemności. Ale kiedy będę się starał, kiedy będę uporczywie wykorzystywał te wszystkie zasoby, które On mi dał, to może być dobrze. I od razu takie uświadomienie sobie właśnie takiego nastawienia do życia, myślę, że paradoksalnie ono ułatwia nam życie. No bo gdybyśmy zakładali, że życie to pokój i wszystko przychodzi od tak po prostu, a później się konfrontowali z rzeczywistością, która zgoła odmiennie tak naprawdę nam to pokazuje, no to byłoby trudniej. A jeżeli wiem, że jednak mam się nastawić na trud, to chyba wtedy to przychodzi znacznie łatwiej. Ciekawe, czy Hiob był nastawiony na ten trud. Okazuje się, że chyba bardzo dobrze, a w jaki sposób to na koniec wam o tym powiem, kiedy będę mówił teraz właśnie o Hiobie. Myślę, że historię Hioba każdy z nas zna bardzo dobrze. Aczkolwiek nie sądzę, żebyśmy wszyscy przeczytali Księgę Hioba bardzo skrupulatnie. Ja pozwoliłem sobie wczoraj jeszcze wrócić do Księgi Hioba i bardzo gorąco Ciebie zachęcam, żebyś się z nią zapoznał, no bo oczywiście my historię znamy, ale tam jest kilka takich bardzo ciekawych też niuansów, kiedy przychodzą do niego jego przyjaciele, takie różne rozmowy. Bardzo majętny człowiek, bardzo mądry człowiek dlatego, ponieważ oddawał chwałę Bogu, bardzo bogobojny, bardzo prawy. No i Bóg mówi, zobacz szatanie, jakiego mam cudownego człowieka, który mi cały czas błogosławi, który mnie wychwala. Szatan mówi, no dobrze, to zabierz mu to wszystko, zobaczymy, czy będzie cię dalej wychwalał. No bo to jest takie myślenie powierzchowne. Jeżeli mi jest dobrze, zresztą tak było też w Starym Testamencie, i Bóg mi błogosławi, czyli wszystko mam, no to łatwo jest mi dziękować. Ale co wtedy, kiedy Bóg mi to wszystko zabierze? Czy nadal będę mógł być w pokoju z Bogiem? Już nawet nie mówię dziękować, ale być w relacji ciągle? Przepadł majątek. Całkowicie, absolutnie. Mało tego, że przepadł majątek. Hiob miał 7 synów i 3 córki. Wszyscy zginęli. I w pewnym momencie Hiob powiedział, po tym, kiedy się o tym dowiedział, poszczególnie jego słudzy przychodzili i mówili mu o tym, że tu straciłeś majątek i tu, i tu, a na końcu straciłeś wszystkie swoje dzieci. Wtedy Hiob powiedział rzecz bulwersującą, taką rzecz, że jak sobie czytałem, to mnie trochę zmroziło i powiedziałem, Hiobie, chyba przesadziłeś minimalnie, rzecz <laughs> ujmując, bo powiedział, Bóg dał, Bóg wziął.
No mocne słowa, ale może na początku w takim szoku można to powiedzieć, zwłaszcza jak ktoś jest taki bogobojny. No ale mało tego, że Bóg wszystko mu zabrał, to jeszcze pozwolił szatanowi dać coś więcej. Więc szatan obdarzył go trądem. I w pewnym momencie, kiedy już ten Hiob tak bardzo cierpiący był w trądzie, no to jego najbliżsi, dokładnie mówiąc jego żona, powiedziała w pewnym momencie, patrząc tak na niego i na jego cierpienie, mówi: przeklinaj Boga i umieraj. Złorzecz Bogu, takie są dokładne słowa w języku polskim przetłumaczone. Złorzecz Bogu i umieraj. Zobacz, jak on cię potraktował. To niesamowite, ponieważ dalej, kiedy przypatrujemy się tej historii Hioba, okazuje się, że on naprawdę przeżywa bardzo trudne momenty. To nie jest tak, że to jest jakiś heros, który nie ma ciała, bynajmniej. To jest normalny człowiek. Normalny, zwykły człowiek i przeżywa swoje wątpliwości, przeżywa swoje utrapienie. W pewnym momencie mówi: przeklinam dzień mojego urodzenia. Lepiej, żebym się nie urodził, bo przeżywam tak ogromne cierpienie. Tylko ciekawe jest to, że w żadnym momencie nie powiedział: przeklinam Boga. W żadnym momencie tego nie powiedział. Dlaczego? Kochani, może jest tak, że Hiob miał bardzo bliską relację z Bogiem, ale taką prawdziwą relację z Bogiem. My bardzo często mamy taką sytuację, że kiedy coś się dzieje, znamy to polskie przysłowie, zresztą polskie przysłowia są z reguły bardzo mądre, gdy trwoga to do Boga, albo gdy zaczyna się coś dziać złego w naszym życiu, czy w życiu naszych najbliższych, mówimy: no Panie Boże, jak to jest możliwe? Tylko że Hiob nam dzisiaj pokazuje, że może tak nie być, jeżeli masz bardzo, ale to bardzo bliską relację z Bogiem. Oczywiście o taką relację jest bardzo trudno, ale skoro dzisiaj o niej czytamy, to chyba też jesteśmy do tego wezwani, zwłaszcza że w bardzo niełatwych czasach żyjemy i wiele faktycznie trudnych momentów na nas spływa. Na przykład jeżeli chodzi o moją wspólnotę jezuitów, niedawno pożegnaliśmy ojca Staszka Wytrążka, a teraz już niebawem będziemy żegnać ojca Kazimierza Wójta. Spokojnie, żyje i ma się dobrze, ale zupełnie stracił pamięć i w tej chwili jest w bardzo poważnym stanie i tak naprawdę już nie wie, gdzie jest i nie wie, kim my jesteśmy. My nie jesteśmy w stanie mu pomóc. Więc następna niedziela o godzinie 12 to będzie ostatnia msza z ojcem Kazimierzem Wójtem. No i jeszcze praca zdalna z uczniami, gdzie uczniowie nie mają żadnego kontaktu fizycznego. Trudne to jest dla nauczycieli, dla nas wszystkich. Ja spowiadam w konfesjonale i bardzo często i coraz częściej teraz słyszę osoby, które przychodzą po dłuższym okresie czasu od ostatniej spowiedzi, po 1,5 roku, po 3 latach, po 5. No i wtedy tak delikatnie pytam, a co cię skłoniło do tego, że teraz po tak dłuższym czasie przyszedłeś albo przyszłaś do konfesjonału? I coraz częściej słyszę śmierć mamy albo śmierć taty. Kochani, i tak sobie myślę, że w życiu każdego tutaj, gdzie jesteśmy obecni na tej mszy świętej, no to chyba każdy z nas mniej lub bardziej, mam nadzieję, że mniej, <laughs> naprawdę szczerze mam nadzieję, że mniej, ale możemy jakoś wczuć się trochę w sytuację Hioba. Na szczęście mam nadzieję, bo faktycznie nie przeżywamy takich trudności, takiego cierpienia jak on. Ale chyba każdy z nas jest tym cierpieniem i takimi trudnościami jakoś objęty. Każdy z nas.
Relacja z Bogiem bardzo bliska i bardzo, bardzo czuła, niezwykła. Ta historia kończy się w końcu happy endem. Bardzo was zachęcam do zapoznania się z tą historią. Ksiądz Józef Tischner kiedyś powiedział coś takiego, że najważniejsze w życiu to ulec nadziei. Jeżeli nie ulegniesz nadziei, to twoje życie jest beznadziejne. On uległ nadziei całkowicie, znaczy do samego końca, chociaż przeklinał dzień swojego narodzenia, nie przeklinał Boga, to do samego końca miał nadzieję, że Bóg go z tego wyratuje. I tak się stało. Kochani, dzisiejsza Ewangelia mówi nam chyba o tym, co możemy robić w takiej sytuacji, kiedy spotykamy się z Hiobami naszego życia. Bo jestem przekonany, że tacy Hiobowie, oni są wokół nas. Ich wcale nie ma tak mało. To, co mnie dzisiaj bardzo dotyka w dzisiejszej Ewangelii, to jest dotyk. To jest dotyk Jezusa. Znaczy Jezus przychodzi do teściowej Szymona i bierze ją, ujmuje ją za rękę. I wtedy opuściła ją gorączka. Kochani, myślę sobie, że jedną z najgorszych rzeczy w czasie pandemii jest właśnie między innymi to, że ten nasz kontakt fizyczny jest bardzo, bardzo ograniczony. Bardzo ograniczony. Myślę sobie, jak dzisiaj słyszę ten refren, Panie, Ty leczysz złamanych na duchu, że chyba każdy z nas jest posłany właśnie, żeby tak leczył złamanych na duchu. Pamiętam bardzo dobrze, kiedy posługiwałem już jako jezuita w nowicjacie przez bodajże chyba 1,5 miesiąca w szpitalu. Byłem na oddziale wewnętrznym jako taki salowy pielęgniarz, to taka jedna z prób jezuickich, którą my przeżywamy. I tam robiłem wiele różnych rzeczy, właśnie jako salowy pielęgniarz, rozmawiałem z osobami chorymi, też z pracownikami. I pamiętam pewnego pana takiego starszego, z którym bardzo miło mi, przyjemnie spędzało się czas. Rozmawialiśmy, ja go chyba bardzo polubiłem, on mnie chyba też bardzo polubił, więc miło nam było spędzać czas ze sobą. I w pewnym momencie on zaczął tak przygasać, jak taka świeca. Doszło do tego, że on już nic nie mógł mi mówić. Ja też zaprzestałem mówić, bo to było bez sensu. Natomiast pamiętam to bardzo dobrze, że każdego dnia on na mnie wyczekiwał i kiwał tak delikatnie ręką, bo tylko to mógł robić. I jak po prostu chwytałem tą rękę i tak sobie siedzieliśmy w zupełnym milczeniu. On milczał, bo nie mógł nic mówić, a ja milczałem, no bo po co miałem mówić? Myślę sobie, że pomimo tego, że tam wydarzyło się bardzo wiele dobra w tym szpitalu, bardzo wiele fajnych rzeczy udało się zrobić, bardzo dużo Pan Bóg zrobił przeze mnie, to chyba to był największy sukces, to było to, co najbardziej mu się udało. To znaczy, że mogłem spotkać tego człowieka i mogłem być słabym dla słabego, tak po prostu trzymając go za rękę. Pamiętam, że każdego dnia, kiedy szedłem wtedy do szpitala, mówiłem sobie, to jest najważniejszy punkt mojej posługi w szpitalu, chociaż tam spędzałem kilka godzin, to to jest najważniejszy punkt, iść do tej sali, tego Pana i potrzymać go po prostu za rękę. Któregoś dnia przyszedłem i jego łóżko już było puste. I co do tego nie mam żadnych wątpliwości do dzisiaj, że to było najważniejsze i najpiękniejsze, co Bóg dokonał w moim życiu wtedy, kiedy miałem właśnie tą posługę w szpitalu.
Kochani, tak sobie myślę, że nie brakuje tych Hiobów w naszym życiu, że sami nimi jesteśmy i że bardzo teraz potrzebujemy dosłownie pomocnej dłoni, ale nas samych. To znaczy, żebyśmy się trzymali za rękę, żebyśmy się przytulali do siebie. Mąż do żony, żona do męża, rodzice do dzieci, dzieci do rodziców, narzeczony do narzeczonej i tak dalej. Bardzo to jest ważne. Dzisiaj była taka fantastyczna sytuacja po mszy świętej, bo miałem też mszę świętą o godzinie 9. Taka starsza pani przyszła do zakrystii poprosić w intencją mszy świętej i mówi, czy ksiądz przytuli starszą babę? Ja mówię, z przyjemnością. No i żeśmy się przytulili od razu. Make my day. Fantastycznie. Kochani, myślę sobie, że to jest bardzo ważne. Psychologia zresztą o tym mówi bardzo, bardzo konkretnie. Psychologia nawet mówi w ten sposób, że 4 razy przytulenie dzienne to jest norma, żeby być normalnym, żeby nie zwariować. A 6 do 8 to jest całkiem nieźle. To jest chyba najważniejsze, co możemy zrobić, skoro ten Jezus przyszedł jako faktycznie człowiek, żeby pokazać nam swoją fizyczność, no to cóż lepszego możemy zrobić? Chyba być podobnym do Niego, skoro On to robił wobec tych, którzy są chorzy, to róbmy tak samo. A chyba tak będzie, że wtedy nasze życie będzie się stawało coraz lepsze, pomimo tych wszystkich trudności, które przeżywamy.